Jak masz na imię? Ojoj, zawstydził się.
Ja z córką pomagamy czasami, jak wolontariusz córka robi zdjęcia jako fotograf. Córka jest zafascynowana fotografią, poszła w tym kierunku do szkoły.
Mhm. A młodsi rozumiem, że bajki i granie w piłkę. Już. A jaki jest twój ulubiony zespół przyjacielów? No wiadomo. A mecze lubisz? Chodzisz na mecze?
Nie jestem zadowolona z tego mieszkania. Dla mnie to jest katastrofa, bo to nawet widać, że to jest katastrofa.
Trochę obawiam się, że będziemy musieli zmienić plany.
To znaczy?
To znaczy, że nie będziemy budowali łazienki. No tak kurczę, tak sobie to wszystko przemyśleliśmy, poukładaliśmy i tak jakoś tam wyszło, że chyba wyremontujemy po prostu całe mieszkanie, a nie samą łazienkę.
Super.
Może być takie coś?
Oczywiście
Może być taka zmiana planów?
to jest bardzo dużo.
Najważniejsze, żeby mieli łazienkę w domu i żeby nie chodzili na piętro, nie?
Tak jest. To jest właśnie najważniejsze, tak? Bo to strach.
Jeśli mógłbym prosić, to jest ten moment, w którym trzeba się pakować.
Tak. Jeszcze chwilkę, <laughs> dobrze, tylko dojdę do siebie. Zaraz będę wszystko ogarniać.
Chodź, pokażesz mi swój pokój? Zostawimy mamę samą chwilkę. Mama do siebie dojdzie.
Na czas remontu rodzina zamieszka w hotelu w Warszawie. Bracia Collins postanowili zorganizować rodzinie czas naszpikowany atrakcjami i niespodziankami.
No więc w końcu nadszedł ten dzień. Rodzina jest już w Warszawie, jest piękna dzisiaj pogoda i nie zamierzamy jej zmarnować, także nie ma co tracić czasu. Idziemy do hotelu i czekamy w recepcji z Gregiem, aż zjedzie cała rodzinka.
Witam was. Dzień dobry.
Cześć, siema. <laughs> Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Cześć, cześć. Cześć. Jesteście gotowi na dziwny, wyjątkowy, zwariowany dzień?
Tak, tak, ja tak.
Pełen spełnienia marzeń.
Tak?
Bardziej jak dzieci, tak.
Bardziej dzieci?
No, to znaczy ja też jestem gotowa, tylko jak dzieci.
Amelia
Ja jestem gotowa.
Bardzo mnie to cieszy, bo ja właśnie porywam mamę z dziećmi,
gotowa? Gotowa?
a mój brat zabierze Amelię.
Porywasz córkę.
<laughs> Będziesz bezpieczna.
<laughs> Tak, będzie.
Też mam taką dużą córkę.
Cześć, jestem Amelia, mam 17 lat. Na co dzień zajmuję się fotografią, chodzę do szkoły fotograficznej i fotografuję mecze w klubie Miedzi Legnica. Kiedy była wizyta w Legnicy, ja byłam w tym czasie na wyjeździe meczowym w pracy.
Słuchajcie, także ja bym poprosił mamę, pojedziemy sobie w jedno miejsce bardzo fajne z chłopakami, a Amelia pojedzie z Gregiem. I na pewno trochę, że mimo tego, że się trochę rozdzielimy dzisiaj, to jeszcze będzie okazja, żeby się spotkać.
Dobra, dobra.
Dobra?
Tak.
Gotowi?
Nie marnujmy czasu.
No to jedziemy.
Let's go.